Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na analizie tygodnia pod kątem astrologicznym, ale tak naprawdę robimy analizę energetyczną. Mamy tydzień od 1 już września do 9 i zacznę od takiego cytatu Isabel Allende. Żałuję zastosowanych diet, pysznych potraw, których nie skosztowałam przez swoją próżność. Tak bardzo, jak żałuję też straconych okazji do miłości, które przegapiłam, bo byłam zbyt pochłonięta obowiązkami lub przez zwykłą purytańską cnotę. Mamy cudowny, ciekawy tydzień od 1 do 7 września. 1 września poniedziałek. No i zapowiadany przeze mnie Saturn w rybach jako żywo w tych rybach stanął. Pojawił się. I co robi Saturn w rybach po raz kolejny? Sprawdza naszą przydatność do życia w nowej epoce. No i zaczęłam tym cytatem o tym, czego można żałować i żeby przestać żałować, żeby zacząć robić te rzeczy, o których się marzy. No i ten pobyt Saturna w rybach, zwłaszcza we wrześniu, gdzie mamy dwa zaćmienia, będzie przypominał nam o tym, czego żałujemy, o tym, czego nie zrobiłyśmy, o tym, czego nie zrobiliście, bo tylko dlatego, że rzeczy nieważne wygrały z tymi ostatecznymi. Wygrały te rzeczy, o których nie będziemy pamiętać, a te ważne zostawiamy sobie na niebyt. I o tym mówi Saturn w rybach. Przypomina nam, by po raz kolejny i kolejny i kolejny tego nie czynić. Poniedziałek, uwaga, jest dniem, gdy możemy być zbyt pobłażliwe i zbyt pobłażliwi względem innych, patrzeć przez palce na to, co nam robią, darować komuś coś, co nam się należy. Saturn w rybach i poniedziałek pokazuje nam reguły stare, ale już nieprzydatne. Takie nasze zachowanie, kiedy pozwalamy sobie robić coś, na co nie mamy ochoty. To jest taki dzień, gdzie widzimy, że te reguły już na nic się nie przydają. I jednocześnie przychodzi coś z przeszłości i mądrość poniedziałkowa to również ta, która nam się przyda podczas pełni, która pozwoli nam podtrzymać te sytuacje z przeszłości, które są dla nas jeszcze istotne i ważne, które kiedyś były dla nas okazją do radości. 2 września, wtorek. Wtorek to zachwianie równowagi. Zbyt wiele nam się wydaje, że jest istotne, a tak naprawdę rzeczy istotnych we wtorek będzie mało. Merkury wchodzi do znaku Panny. Uwaga, kłopoty w pracy przejściowe, czy też kłopoty żołądkowe. Przejadanie się, zjadanie produktów niewłaściwych szybko się na nas odbije. Do tego wszystkiego taki fałszywy porządek następuje. Cokolwiek chcemy zrobić, będzie nietrwałe. I ta nietrwałość będzie słono kosztować. Coś tam niby uporządkujemy, Merkury w Pannie, ale runie. Albo ktoś nam każe coś zrobić i my niepotrzebnie stracimy na tę pracę czas, bo nas nie doinformuje. Czyli we wtorek dbajmy o zdrowie, pytajmy wielokrotnie, słysząc polecenia, nawet pytajmy o to, co się wydaje nam być jasne, bo to jest tylko pozór. No i taka pozorna jest równowaga i normalność wtorku. 3 września mamy środę. No i ten Merkury, który już jest w Pannie, ma kwadrat do Urana. To jest taki konflikt pomiędzy postępem a zachowawczością, pomiędzy detalem a reformowaniem rzeczywistości. Do godziny 12 nikomu nie będzie się chciało wspierać nowych sytuacji, nikt nie będzie za zmianami, nikt nie będzie za nimi optował. Plany, które chcecie przedstawić, które macie, nie znajdą wsparcia u osób, które są dla realizacji tych planów istotne. Błyskotliwie w środę, ale dla niektórych o wiele, wiele za szybko. Uważajmy również na swoje zbyt nagłe działania, zachowujmy ostrożność, zwłaszcza gdzieś się spiesząc. Bez ryzyka, również finansowego, słuchajcie, zera nam się mogą poprzestawiać nie w tą stronę korzystną dla nas, no i możemy znowu być na debecie. Po południu, po 14:15 mamy więcej uważności w sobie i większa jest uważność i szacunek ze strony innych. To jest przełamanie złej pasy czy szeregu odmów, których można doświadczać z rana. I takie rozmowy decydujące o tym, co chcecie robić w przyszłości, co chcecie popchnąć, potrzebujecie wsparcia po godzinie, 14. 4 września mamy czwartek. Wszystkie nowe sytuacje, nowe projekty, nowe pomysły. Jeżeli nie zdążycie formatować czy formułować w środę po 14, to czwartek można. Ludzie są skłonni uwierzyć zapaleńcom i pasjonatom. To czas, gdy niektórzy mogą liczyć na korzystne werdykty, opinie, czy też na to, że ktoś ustąpi z poprzednio niedobrego dla nas stanowiska, czy odejdzie od krzywdzącej opinii czy oceny. Załatwiajcie również w czwartek sprawy dotyczące spłat, alimentów, realizujcie je wtedy, kiedy w czwartek każdy ma jeszcze dobre usposobienie i właściwie wierzy w to, co mówicie, w tą przyszłość, o której mówicie. To nie znaczy, że kłamiecie, ale jest taka skłonność człowieka. No jeżeli są jakieś spłaty czy kwestie alimentacyjne, pamiętajcie o podpisie pod umową. Do 15. Potem stanowiska będą bardziej konserwatywne, no i mniej ugodowe. Nie będzie można liczyć ani na pobłażliwość, ani na współpracę. Dodatkowo to jest taki czas, kiedy ludzie wycofują się, kochają się wycofywać z poprzednich rozmów, umów czy obietnic. Mówią, och nie, to nieprawda, że coś takiego mówiłam czy mówiłem. 5 września mamy piątek, do godziny 11 może narozrabiać Mars, bez dyplomacji ten Mars, i on wchodzi z butami w cudze życie, czyli w wasze życie, w nasze życie. To również sytuacje, gdzie inni mogą opowiadać o was niestworzone historie, o nas, oczywiście o wszystkich niestworzone historie, również wchodząc do naszej prywatności bez żenady, ujawniają też tajemnice, o których komuś kiedyś powiedziałyśmy, powiedziałyście, powiedzieliście i to też wychodzi na wierzch. I to jest taki piątek, kiedy każdemu się wszystko należy. Jest mnóstwo roszczeń, pretensji, mało sprawczości. W rodzinach czas potyczek, frustracja bierze swoje żniwo, przed pełnią oczywiście, ale w piątek, słuchajcie, to wygląda o wiele gorzej niż w sobotę, czyli zwłaszcza w godzinach porannych. Hasło proś, a nie będzie ci dane. Takie hasło piątkowe, tak się zadzieje. Po południu jest spokojniej, dynamicznie, ale już nikt nam się nie wpycha, nie rozpycha, nie chce decydować o naszych sprawach. Inną rzeczą jest też to, że ustawy mogą właśnie iść w kierunku decydowania o smaku soku, na który wydacie pieniądze. Także też jeżeli coś ważnego ustawowo, to starajcie się powiedzmy do piątku. W życiu powszednim mamy lepszy kontakt z ludźmi, stajemy się otwarci i w sumie machamy ręką na potknięcia innych. 6 września mamy sobotę, przed pełnią, przed zaćmieniem. To jest taki bardzo dobry czas na realizowanie swoich koncepcji, idei, takie idee, koncepcje, które wspierają reformy edukacyjne, zdrowotne, pomysły pozasystemowe mają się bardzo dobrze i jesteśmy je w stanie w sobotę ładnie spopularyzować, przekazać, podać. Dla każdego to będzie zrozumiałe. Co się jeszcze przydaje w sobotę? Szarmanckie traktowanie, zabiegi dyplomatyczne, to jest bardzo ważne, zdaje egzamin. W sobotę z uśmiechem na ustach, no i oczywiście odpowiedni strój do sytuacji. Powiemy sobota przed pełnią, ale dobrze jest się spotkać i umówić się z kimś na rozmowy, omawiać sprawy ważne, mniej ważne również. Wszyscy zmieniamy swój punkt widzenia, słuchajcie, w sobotę na bardziej ludzki i bardziej empatyczny. I ta sobota jest dlatego fajna, mimo że przed pełnią można wiele zrobić dla siebie, można wiele zrobić dla innych, można wspierać, wspomagać. To jest taki gest z serca płynący, ale bardzo, bardzo praktyczny. Bardzo oczywiście materialnie idący do przodu, czyli jesteśmy w stanie znaleźć środki, namówić ludzi dobrej woli na wspólne działanie i z tego działania mamy efekty. Pięknego tygodnia Wam życzę, a oczywiście niedziela, jako że mamy pełnię, no to jest osobna pogadanka. Wszystkiego dobrego.